Chłopaki, halo, halo Radek. <laughs> Chłopaki, majówka za pasem. Jakie plany?
O Jezu. Mieliśmy płynąć do Szwecji, ale chyba nie popłyniemy, bo nam się w sumie nie chce. Nie?
Ostatnio był jakiś Berlin też grany.
Był.
Tak, robiliśmy tak naprawdę zdjęcia do bloga, ale też zrobiliśmy dla Miętus.com, to jest strona internetowa, ale też sklepy stacjonarne, głównie z odzieżą męską, no luksusowe marki.
I kiedy efekty?
Efekty już niebawem, na blogu się pojawi chyba w następnym tygodniu już. Natomiast Miętus już można zobaczyć tak naprawdę zajawki.
Tam na waszych Instagramach można było coś tam podejrzeć, ale widziałem też, że otwieracie jakiegoś, poprawcie mnie, jeśli się pomylę, kolejny jakiś projekt wspólny, tak?
No bo pomyśleliśmy, że w sumie fajnie byłoby założyć razem bloga, więc stworzyliśmy na razie Instagrama, bo tworzenie bloga trochę trwa, a chcemy zrobić może nie szablon, tylko od podstaw, żeby to wszystko ładnie wyglądało. No i założyliśmy razem Instagrama, no i będziemy wrzucać tam fotki razem, wiesz, te sprawy, <laughs> żart. Ale wiesz, takie raczej modowe, bo też nie chcemy robić z siebie nie wiadomo kogo.
Nie, to żart.
Po prostu wrzucać fajne inspiracje i foty, bo to jakby chcemy pokazać, że można się fajnie ubierać i że to jest spoko, nie wiem.
Znaczy tak naprawdę głównym założeniem stworzenia tego naszego wspólnego bloga było to, że mamy totalnie inne style i nawet jeśli będziemy promować te same marki, to przedstawimy te produkty w totalnie jakby w innym świetle. Więc tak, to był jakby główny motyw nasz.
Już jakiś czas minął od tego, gdy świat się dowiedział, że jesteście razem. Jak z perspektywy tych kilku tygodni oceniacie te decyzje i to, co się wydarzyło później?
Po pierwsze, <laughs> spodziewałem się pierwszego szumu. <laughs> Po pierwsze, spodziewałem się większego szumu. <laughs> Przepraszam. A po drugie, jakby nie odczuliśmy żadnych hejtów, jakby spodziewaliśmy się, że będzie naprawdę wiele tam, nie wiem, negatywnych komentarzy i że ludzie nas zbluzgają i w ogóle jakby zrównają z ziemią, a czegoś takiego nie było, więc znaczy ja byłem w pozytywnym szoku, że jednak gdzieś tam jest nadzieja dla Polaków.
Romek, a swoje perspektywy?
Wiesz co, ogólnie ja nie słyszałem, co powiedział Radek, ale w zasadzie to spodziewałem się dużego hejtu, a my dostajemy cały czas wiadomości, że gratulują, że cieszą się, że jesteśmy razem, że ładnie razem wyglądamy, więc no nie możemy chyba narzekać i jakby ja nie żałuję decyzji podjętej i sądzę, że Radek też nie.